Jesteśmy na stoisku 3Novatiki, ze mną nie byle jaki gość, sam Krzysztof Dymianiuk, pionier polskiego RepRapu, twórca i właściciel mójreprap.pl, największego forum poświęconego drukarkom 3D i artysta FDM, twórca szeregu drukarek 3D. Krzysztofie.
Bardzo miłe słowa, aż nie wiem, co powiedzieć tak naprawdę. Twórca drukarek, no jest ich kilka na koncie, więc można powiedzieć, że tak, no, tworzę drukarki. Tworzę drukarki, tworzę wydruki i jeszcze parę innych rzeczy, ale dzisiaj mówimy o drukarkach.
W ofercie macie w tej chwili trzy urządzenia, jest tak naprawdę no dwa i trzecie wchodzące lada dzień na rynek, czyli Gate, Flexa i Profab.
Dokładnie tak. Gate jest naszym podstawowym, najtańszym produktem. Jest to drukarka, która występuje w dwóch wariantach: do samodzielnego montażu, jak i cała złożona drukarka. Następną drukarką, którą w tej chwili wprowadzamy do oferty, jest drukarka Flexa. I niedługo po wprowadzeniu Flexy wprowadzamy drukarkę Profab. Są to drukarki różne konstrukcyjnie, różnią się ceną, tak samo różnią się wyposażeniem i samą budową.
Okej, powiedz forum mójreprap.pl, kiedy zmiana grafiki?
Zmiana grafiki nigdy. Wiesz, że pod tym względem jestem konserwą i lubię prostotę i forum reprapowo.pl zostaje w takiej formie, jak jest. Nawet z tym logiem PHBBB, dzięki temu, że PHBBB jest darmowym skryptem, którego używam i fajnie, żeby było to pokazywane.
Okej, przejdźmy w takim razie może teraz do twoich drukarek. Jeśli chodzi o Gate'a, tuż przed targami wprowadziłeś dosyć z jednej strony prostą modyfikację, ale z drugiej dość nieoczekiwanie jedyną chyba dostępną tego typu funkcjonalność w przypadku drukarek typu RepRap do samodzielnego montażu, czyli
Autoleveling. Autoleveling albo Z-prop. Tak zwane automatyczne poziomowanie osi Z względem powierzchni płaszczyzny do drukowania.
jak to działa?
Jak to działa? W bardzo prosty sposób. Drukarka odczytuje poziom w trzech punktach na stoliku i dostosowuje wysokość osi Z, wysokość głowicy nad stołem konkretnie względem tych trzech punktów.
Czyli nie trzeba już samodzielnie za każdym razem tego stołu regulować, to wszystko robi za nas Głowica.
To wszystko robi za nas oprogramowanie drukarki. I może nie tyle, co jest to związane za każdym razem z poprawą tego stołu, aczkolwiek i wiele osób cierpi na ten problem, że zawsze ten stół muszą poprawiać. W tym przypadku, jeśli mamy mapowanie stołu w trzech punktach, odchodzi nam mozolne poziomowanie stołu i nawet poziomowanie wysokości głowicy nad stołem. W tym momencie załatwia to za nas oprogramowanie.
Czyli nie ruszacie stołem, robi to, porusza się głowica.
Dokładnie tak.
Ok. Czy w pozostałych drukarkach we Flexie, w Profabie będziesz wprowadzał również to rozwiązanie?
Pewnie w nowych rewizjach będzie to wprowadzone. Na chwilę obecną nie mamy takiej potrzeby. Flexa i Profab mają inną konstrukcję stołu. Tam stolik porusza się w osi Z, na precyzyjnych prowadnicach, na śrubie kulowej, więc tamtych odchyłek powiedzmy od płaszczyzny drukowania nie są takie duże jak w przypadku maszyn, w których stolik porusza się w płaszczyźnie Y. Czyli po prostu inna mechanika drukarki pozwala na to, żeby to było wszystko precyzyjnie prowadzone.
Ok. Flexa ma charakter otwarty, Profab jest zamknięty, ale nie ma grzanej komory roboczej.
Nie, Profab nie ma podgrzewanej komory roboczej. Jest utrzymywana raczej stała temperatura podczas drukowania w granicach 40-50 stopni. I jest wydruk odizolowany od wszelkich przedmuchów, tak, czy powiewu chłodnego powietrza. Dzięki temu jest na pewno wpływa to pozytywnie na wydruki robione choćby nawet z ABS-u.
Jasne. Przejdźmy może w takim razie teraz do Flexy. Flexa dostępna będzie w sprzedaży kiedy?
Tak naprawdę od stycznia.
Można kupić i zamówić ją już, generalnie już teraz, w przedsprzedaży, bo ona cały czas chyba trwa.
Tak, jeszcze przedsprzedaż trwa. W tym momencie przygotowujemy się do produkcji masowej. Była to pierwsza partia produktów już po prototypach, która jest przeznaczona do przedsprzedaży, a wersja, która będzie już masowo produkowana, będzie już dostępna od stycznia.
Okej. Powiedz jeszcze taką rzecz. Ta drukarka, podobnie jak i w Profab, ma dwie głowice drukujące. W obydwu przypadkach jest to Bowden.
Tak. Bowden, czyli osobno znajduje się podajnik drutu, a osobno znajduje się głowica.
Okej. Oprogramowanie Repetier Host, ale również wersja dedykowana.
Dokładnie tak, jest to przygotowany host Repetier dla naszej firmy, z naszymi profilami wydruku, z naszymi ustawieniami dla naszych drukarek.
Super. Na koniec chciałbym jeszcze poruszyć jedną taką kwestię, bo tutaj u was w rogu wisi coś Niezwykłego, może nie aż tak niezwykłego jak na stoisku Monkey Faba, no nie oszukujmy się tam trochę,
Ja wiem, bo miałeś udział w projekcie Orzeł, więc na pewno nie może to być lepsze.
ale również robi wrażenie. <laughs> Robi wrażenie to, że ta rama rowerowa, bo to jest rama rowerowa, prawda?
To jest rama, to jest model ramy rowerowej, prototyp ramy roweru MTB, jak widać z ruchomym wahaczem tylnym.
I to, co jest w tym niezwykłego, to to, że tak naprawdę poza tymi pojedynczymi nakrętkami, śrubami, wszystko jest wydrukowane na drukarce 3D.
Dokładnie tak, zostało to wydrukowane, tutaj zresztą widać materiał, zostało to wydrukowane w częściach na drukarce Gate. Części zostały ze sobą połączone, obrobione, pomalowane. Dzięki temu w ten sposób możemy realizować nawet duże projekty mimo posiadania małego pola roboczego w drukarce.
Natomiast sama sprężyna jest z nylonu.
Sama sprężyna została wydrukowana z nylonu, dzięki temu zachowałem sprężystość materiału.
Okej, będziesz o tym chyba mówił na warsztatach, jak zrobić coś tak dużego z poziomu tak niewielkiej maszyny.
Dokładnie tak, warsztaty odbędą się w dniu dzisiejszym o godzinie 17, czyli jak z małego pola roboczego wycisnąć duże wydruki.
Okay. Dzięki wielkie za rozmowę.
Dzięki wielkie.